Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, jestem Ciacho
Poczekaj, nie ruszaj się, już cię widzę. Już cię widzę.
i dzisiaj sobie gramy z Zubą w S L cztery C H kropka I O. My się tutaj z Zubą sojuszujemy, chociaż to jest nielegalne, dla nas jest wszystko legalne. Na serwerku jest bardzo mało osób, więc koniecznie wbijajcie, gierka mega fajna. Chodzi tu o to, że sobie zbieracie punkty, tam na dole widzicie moc i macie po prostu tutaj ulepszenia, jeszcze tu ulepszę wszystko normalnie, bo ja tutaj jestem pro. Sobie trochę oddalimy ekran, albo to za chwilę, musimy trochę sobie H P nabić i robimy wina po prostu, wygrywamy z wszystkimi, ja sobie tutaj oddalę. Proszę, bum, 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 będzie rozwalony typek. No i rozwalony, widzicie jak to się robi. My sobie tutaj z Zubą się sojuszujemy. Zuba, gdzie jesteś? Chodź tu gdzieś do mnie, o. Siemano Zuba.
Poczekaj, ulepszę sobie trochę.
Czekaj, ja sobie muszę tutaj nabić, to mo moje, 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 moje.
No. No właśnie mi zjechałeś połowę H P.
Wow, bo ja se ulepszyłem i to mega. Moje, moje. I my sobie tutaj sojuszujemy się. Pierwszą gierkę wam tak pokażę, o co tu chodzi, a potem sobie pogramy tak, że normalnie Zuba nie będzie miał ze mną szans, więc oglądajcie do końca, bo będzie się działo. Będzie się działo, będzie się działo. Dobra, nieważne. Se ulepszyłem nawet nie wiem co. Ej, Zuba, gdzie, gdzie żeś?
No co z roku nie ulepszyłem ani razu.
Ja sobie ulepszyłem to dawno. Zuba, gdzie jesteś? Oj, złe ulepszyłem, miało być R. Ej, halo Zuba, gdzie żeś? Trochę wyżej. Poczekasz tam na mnie? Bo się zgubiłem.
Dobra, jestem bardzo daleko.
O, jestem obok ciebie.
Poczekaj, to jest moje. No.
A to jest moje. To jest moje. Zaklepane. Ludzie, coś wam tu pokażę za chwilę. Czekajcie, sobie ulepszę tylko yy, W, atak. Czekajcie, gdzie jest Zuba, bo mi zwiało znowu. O, tu jest Zuba. Siema Zuba.
To.
Dobra. My sobie tutaj pogramy.
Teraz będzie wszystko ładował wzrok. Pyk.
Spoko. Kurczę, nie mogę teraz go zabić.
Mm.
Yy, pyk, pyk, pyk. I dobra. Gdzie? Zuba, gdzieś ty? Gdzieś ty? O, dobra. Jestem za tobą. No, co mnie bijesz?
No bo wchodzisz mi tam, gdzie ja tak.
Ej, no znowu we mnie.
No bo wchodzisz tam, gdzie moje są.
Bo ja...
Moje zaklepane.
<laughs> X D.
I moje. Ha! Nope.
Ale ja se ulepszyłem dziesięć, tu mam... Ty, a ty masz jedenaście, X D.
<laughs> Cię rozwali, rozwaliłem Zubę. I teraz, te, teraz się Zuba zemści na mnie, oby nie. Sobie wszy, wszystko w atak daje. Wszystko w atak. Okej, Zuba się już pojawił. Gdzie jesteś? Na samej górze. To ja tam lepiej nie idę, bo będzie po mnie. I jak Zuba mnie dopadnie, no to już po mnie. No i dwudziesty siódmy level, no i to ja rozumiem, no. Wszystko ładujemy normalnie w tego, w... A jeszcze trochę w życie by lepiej dać. Bo ży życia nie mam nic. Atak mam super, ale życie to nic nie mam. Będziemy sobie tutaj... O nie, Zuba do mnie idzie. Gdzieś Zuba? Dobra, ja lecę na Zubę, bo Zuba nie ma ze mną najmniejszych szans. Prawda? Kto jest, kto jest na, za tym, że ja wygram? Łapka w górę. A kto za tym, że Zuba wygra? Łapka w górę. Ciekawe, ile, ile nas jest, prawda? <laughs> Ej, zrozumiałeś żart?
Ej, no.
<laughs>
Ej, ja już mam ten. Ej, ja już mam na maksu atak.
A to max to jest piętnaście?
Ky, gościa tutaj złapałem.
Ej, mam pomysł na wyzwanie. Wbijamy wszystko na max.
Jak to to jest?
Wbijamy wszystko na max? Wszystko na maksik. Będzie dwudziesty ósmy level, no i ja to rozumiem.
Dojadę tu gościa, patrz. Dojechałem gościa!
Dobra, a ja za chwilę będę miał atak na max. A życie też masz na max?
Nie.
A ja sobie za chwilę życie wbiję na max, no. Nie rozumiesz tego? Bo ja to nie robię wszystko na max, tylko normalnie. Ej, mam pomysł, teraz jak sobie wbijemy to, co chcemy na max, to wtedy sobie możemy zrobić rywalization.
Pyk, pyk.
Ciemno tu jak... No i kur...
Jak, jak w ciastku Oreo.
A. Dajcie chwilę. Pyk. Lepiej? Świateło musiało pójść.
Pam, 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 pam.
No nie, ja, ja chcę dwudziesty siódmy level i będę miał damage'a na max. Ej, damage to, to co myślę?
O, a co to za duże coś?
No ja mam na maxior, no. Teraz życie ładuję na maxior. Hop, hop.
Jestem już blisko Maksiora na życie.
A ja jeszcze jestem jeszcze bliżej niż ty. Ja tutaj, słuchajcie, muszę wbijać tylko w takie celne, ponieważ, no nie, bo teraz mi się będzie znowu ładowało pół godziny.
Pyk.
I do...
Gdzie tu jakiś duży klocek może być?
A czemu dużego klocka chcesz, a nie małego?
Bo dużo więcej dają.
No wiem właśnie. BUM! No nie, że mnie trafił! Ty nubie! Ciacho to nubek. Już taki odcinek z Fortnite'a był. Ciacho to nubek. O, jaki tam jest spory ziom. Ziomek, ziomek. Ja cię tu rozwalę. Te, te duże są fajne, bo bardzo łatwo w nie trafić. No i mamy trzydziesty level.
Pyk. O, jak to to?
Spokuwa. Mm. Mm. Tum, tum. Chyba może mi podeślesz ten filmik, co razem nagraliśmy, go mi jeszcze nie wysłałeś, to?
Nie wiem.
No słuchajcie, no nagraliśmy sobie filmik, a Zuba mi go przes przesłać nie chce. No to co to za filmik, no? Czy ktoś mi to pomoże wyjaśnić? To jest nielegalne, panie Zuba.
To jest nielegalne.
Do, do więzienia pan pójdzie za to, że pan mojego filmu nie wysłał.
Ale to nie jest pana film.
Jak, nie mój?
Ja go nagrałem.
Ale na moje zlecenie.
Nie.
Tak, ja cię poprosiłem, panie Zuba.
Mm-mm.
Tak.
Nie.
Panie Zuba, gdzie pan jest? To ja tutaj chętnie, chętnie, panie Zuba, coś tutaj sobie troszeczkę... Tak chciałbym z panem posojuszować, ponieważ to jest nielegalne, my lubimy nielegalne rzeczy, prawda? Ich tu troluję i prankuję w jednym. O, ale, du ale duży, co? Zobacz. What?
Co?
Ale zobacz, ale klocek duży.
No co? Już niszczyłem ze trzy takie.
Ku. Dobra, ja tutaj... Powiedz mi, ile masz na, na H P? Ile już razy ulepszyłeś sobie H P?
Nie wiem.
Ja na pewno dużo. Znaczy, ja mam pięć. Ty więcej?
No ja mam o coś około dziesiątki.
E, a przecież ja dłużej gram. To jak to jest możliwe?
No bo ciacho
Ty, tu jest jakiś typek. Wow. Ja, ja go rozwaliłem.
Ale to chyba jest
Tu był typek, ale serio, to nie byłeś ty. Ty, on ma najwięcej H P. To jest ten typek, ja z nim walczę.
Dataman.
Dataman, dokładnie. Dataman. W, w. Wow, pozdrawiamy Datamanka. Damianka. I... No nie, nie trafiłem w niego.
Pyk.
Panie, Zu... Panie Zubeuszu, gdzie pan?
W odpowiednim miejscu.
A dokładniej?
Bardzo blisko gościa Datamana.
Daman?
No.
To nie, nie chcę powalić, bo ty nie masz prawa żyć w tej grze. To. To. Pan Trombeusz.
Ja nadal go nie widzę. Ty gonię go.
Ej.
Nie, on jest za szybki.
On ci... S... A, bo on se speeda daje. Ja też se dam speeda. Ej, ja, ja, ja se w speeda ładuję. A ty w co?
Ja w życie.
A po co komu żyć? Chciała dużo. Panie Trombeuszu, no. Proszę tu ginąć. Tam! Tam! Dyryrydyn. Mm, tam. Du, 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 du. Hmm.
Dobrze, jakiś duży klocek.
Ja się boję tych dużych. Hmm.
Dlaczego?
Bo mnie zabiją. Nie no, bo tych tu nie zabiją, więc... Łatwizna! Tum, tum. Ale tu duży kloc, zobacz! Ale duży ten klocek! Ja się go boję! Nie no, żartuję, to jest taki pypeć, że ja go tu normalnie na trzy hity mam. Ja na cztery. Patrz, panie, normalnie. To jak, co pan na to, panie Zuba, żeby sobie na koniec zrobić taką, jak już sobie wszystko zrobimy, to taką...
Ej, to jest jak taki kosmos.
Aha. Co pan na to, żeby sobie zrobić na koniec taką, taką bitwę? Taką fajną bitwę? Musimy chwilę poczekać, bo Zuba musi gdzieś wyjść. Mhm. Mhm. Chwilka przerwy, bo Zuba musi gdzieś wyjść, więc ja się chwilę nie będę odzywał, za chwilę się odezwę.
Dobra.
Dojechałem gościa!
No, gość, który się nie rusza. Co to za postęp? No ja tego nie kumam.
Ale zawsze dojechałem.
No właśnie, dobra, my tu będziemy powoli kończyli. Bo chcieliśmy tylko zaprezentować, o co tutaj w tej dziwnej, fajnej gierce chodzi. Więc my sobie tutaj ładujemy wszystko w speeda.
Tak, ta klawiatura jest niewygodna.
Speed!
Nie wiedziałem, że, może, że klawiatura może być aż tak niewygodna.
Dobra. Wow! I mnie tutaj za zabija ten najlepszy. Dobra, ja się tutaj rozkojarzyłem. No i niestety skończyło się moja...
I mam na maksa teraz jeszcze H P.
No. A moja przygoda się skończyła. Tutaj sobie można wybrać postać. No i dobra, no i, no, no i tak się moja przygoda to kończy. Ja sobie tutaj oglądam. No i dobra, to to dziękuję za oglądanie i cześć.